Perfekcyjnie wyznaczony poziom na spadki Bitcoina, idealne wejście na wzrosty Ethereum oraz XRP, aktualna sytuacja na rynku, czyli jak zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut, a w dzisiejszym materiale standardowo jak co poniedziałek spotykamy się po to, aby zobaczyć, jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie oraz Ethereum. Porozmawiamy również na temat możliwości, z których ja korzystam, czyli edukacja związana z rynkiem kryptowalut. Pokażę Wam moje wejścia, moje pomysły na trade, z którymi podzieliłem się na forum edukacyjnym Mr.Porada dla naszych użytkowników. A tymczasem, jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię właśnie teraz do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. W wczorajszym materiale na moim kanale mówiłem Wam o podsumowaniu tygodnia możliwości, z której korzystamy na forum edukacyjnym o kryptowalutach, czyli gotowe setupy na wzrosty i spadki kryptowalut, gdzie dostajemy gotowe wejścia od naszego zawodowego tradera, plus dodatkowo również pojawiają się tam moje analizy i moje wejścia, które również pokazywałem Wam w wczorajszym materiale, ale wczoraj w nocy odpaliły się również kolejne dwie pozycje, o których wspominałem Wam, że jeszcze są one oczekujące i właśnie teraz są w trakcie rozgrywki. Także pokażę Wam moje wejścia na Ethereum oraz XRP, a następnie przejdziemy sobie do aktualnej analizy. Forum edukacyjne Mr.Porada daje nam możliwość edukacji oraz właśnie możliwości korzystania z gotowych sygnałów na wzrosty i spadki krypto, które zagrywamy na giełdzie BitMEX, do której link oczywiście znajdziecie w opisie. Wszelkie informacje dotyczące tego, co możecie dostać, wartości, jakie możecie uzyskać wykupując subskrypcję na naszym forum, znajdziecie na mojej stronie. Tutaj znajdziecie opis, pełen opis oraz link do rejestracji. Także wbijajcie na moją stronę, jeżeli ta tematyka Was interesuje, chcecie razem z nami zacząć. Przejdźmy sobie szybciutko tylko do moich wejść wczorajszych, czyli właśnie Ethereum na wzrosty. Zobaczcie, perfekcyjnie wyznaczona strefa 365 dolarów, stąd właśnie zagrywaliśmy na wzrosty. Teraz widzicie właśnie mój pierwszy pomysł, który dałem 19 sierpnia. Pomysł ten został wczoraj update'owany o nową strefę na 369, gdzie dokładaliśmy powiedzmy 1% pozycji i reszta była na 365,30. Jak widzimy, cena doszła do 94,90 za Ethereum, czyli perfekcyjne wejście na longa. TP pierwsze zostało to już podane, później zrobiłem update właśnie jeżeli chodzi o take profity, czyli miejsca realizacji zysków. Drugim pomysłem, którym podzieliłem się na forum edukacyjnym dla naszych użytkowników, było właśnie wejście również na wzrosty w parze XRP USD i tutaj również widzimy idealne wejście w wyznaczonej strefie. Także jeżeli Wy również chcielibyście z tego skorzystać, wbijajcie na stronę, rejestrujcie się i jeżeli dołączycie, dajcie znać, skontaktujcie się ze mną, abym mógł Was dołączyć również do mojej dodatkowej grupy. Ok, przejdźmy sobie do aktualnej sytuacji na Bitcoinie. Tutaj również widzimy perfekcyjnie zrealizowany scenariusz. Wyznaczyłem tą strefę, ale w tej strefie miałem swoje miejsca, gdzie cena prawdopodobnie właśnie miała się odbić i widzimy, że z dokładnością co do 2 dolarów ta strefa została właśnie tutaj zrealizowana, skąd zobaczyliśmy spadki o ponad 400 dolarów. Wcześniej na forum zagrywaliśmy właśnie moją pozycję, o której mówiłem wczoraj, właśnie z tego miejsca. Tutaj mieliśmy uśrednienia na tą pozycję, natomiast to zostało już zrealizowane i zamknięte po pierwszym take proficie, który był z tego miejsca, pokazywałem Wam to również wczoraj. I tutaj ja osobiście zagrywałem jeszcze raz pozycję na spadki, ale ta pozycja, powiedzmy, że była bardziej ryzykowna i tym akurat pomysłem się już nie dzieliłem na forum, natomiast dałem właśnie moje trady na Ethereum i na XRP, które zostały właśnie już częściowo zrealizowane. Natomiast jeżeli mielibyśmy patrzeć na to, co się dzieje aktualnie, dalej ta strefa jest strefą na spadki. Widzimy, że cena nam tutaj spowolniła ten ruch lokalny wzrostowy, który tutaj mieliśmy poprowadzony. I ja osobiście czekam na to, co się wydarzy w tym przedziale. Jeżeli to zostanie wybite, prawdopodobnie zobaczymy troszeczkę mocniejsze zejście i lokalną strefą na wzrosty jeszcze są okolice 10 500. Jeżeli stąd się odbijemy i wybijemy kolejny nowy szczyt, powinniśmy zobaczyć podejście do okolic 11 600, 11 800 i tu również rozstrzygnie się, co dalej. Jeżeli przebijemy 12 tysięcy, to o czym mówiłem Wam wcześniej w poprzednich materiałach, to zobaczymy kolejne, kolejne wzrosty. Widzimy, mamy linię trendów do przebicia, linię trendu spadkowego od 12 400 plus ewentualny retest linii trendu wzrostowego, którą tutaj mieliśmy. Są to ważne poziomy. Wybicie tej linii trendu, spadek poniżej 10 500, prawdopodobnie cena może się zatrzymać lokalnie na 10 200, jednak powrót poniżej 10 500 dla mnie będzie oznaczał kontynuację spadków do okolic 9600, 9700, aby wypełnić lukę na cenę. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Ten poziom również, który ja tutaj wyznaczyłem, pokrywał się ze zniesieniem Fibonacciego 61%. Tutaj do Fibo zabrakło dosłownie 20 dolarów, ale nie ma tutaj dużej różnicy. Widzimy, że cena zareagowała właśnie w okolicach tego poziomu, więc można uznać, że właśnie była reakcja. A w tym obszarze widzimy, że mamy wsparcie aktualnie na poziomie 10 700, 10 800, które trzyma cenę już kilkukrotnie przed dalszymi spadkami. Na poziomie 10 462 mamy również wsparcie jednodniowe, gdzie cena kilkukrotnie się odbijała, więc bardzo ważny poziom dla ceny. Dlatego mówię, że przebicie tego poziomu będzie już przewagą na kontynuację spadków. Jeżeli chodzi o Ethereum, cena w tym momencie wybiła się znowu z kanału. Pamiętacie, w poprzedniej analizie mówiłem Wam właśnie o tym wybiciu, które miało miejsce tutaj. Ta linia trendu była i tego kanału była trochę inaczej poprowadzona, natomiast wybicie kolejnego dołka pozwoliło mi na przesunięcie tego kanału i widzimy, że cena po raz kolejny wybija kanał i co ważne, również właśnie odbiła się od poprzedniego oporu i wsparcia. Widzimy, tutaj było opór, opór, wsparcie i opór, wsparcie, wsparcie. Wybili to, wrócili, przetestowali. Tutaj właśnie mieliśmy nasz take profit pierwszy i czekamy, co tutaj się wydarzy. Jeżeli cena wróci i wybije lokalną linię trendu spadkowego, czyli wrócimy do tego kanału, to zobaczymy podejście ceny pod 400 dolarów. Ale oczywiście tutaj trzeba poczekać na to, co wydarzy się na Bitcoinie. Jeżeli będziemy spadać niżej, jeżeli Bitcoin będzie spadał, również Ethereum tutaj będzie spadało i możemy zobaczyć kolejne poziomy, okolice 340 dolarów. Jeżeli wybijemy to wsparcie dla ceny, widzimy, tutaj był opór, wsparcie, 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 więc bardzo mocny poziom, który trzymał tutaj cenę. Myślę, że po dojściu do tego poziomu zobaczymy lekkie odbicie i kontynuację wtedy już spadków właśnie do poziomu 340, gdzie również mam wyznaczoną strefę dla naszych użytkowników na forum Mr.Porada, gdzie dostali ode mnie tą propozycję na trade. Jest ona oczekująca, dalej aktywna i czekamy na rozwój sytuacji, ponieważ jest to strefa manipulacji według strategii Smart Money. Dlatego tam spokojnie te pozycje czekają. Analizy XRP nie będę dla Was robił. Myślę, że Ethereum i Bitcoin spokojnie wystarczy do tego, abyście wiedzieli, w jaki sposób reagować. Widzimy tylko jeszcze raz to idealne wejście. I w sumie to by było na tyle, ponieważ czekamy na rozwój. Wiecie, te strefy dalej są do osiągnięcia, dalej są aktualne.
Pamiętajcie również przy mocniejszym wybiciu Bitcoina o strefie 11 600, 11 800 dolarów. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, pamiętaj, aby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeżeli chcesz do nas dołączyć, pamiętaj, aby wbić na moją stronę lukaszpacholski.pl i tu znajdziesz wszelkie informacje o wartościach, jakie dostępne są na naszym forum. Miłego tygodnia Ci życzę, niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.